Dobrze, robimy ranking. U góry najbardziej pomysłowe, na dole najmniej pomysłowe lub te, których nie potrafię wymówić. El Bobrito de Curvito. Miejsce pierwsze. On po prostu zasługuje na to. Nikotin. Nikotin. Kuźwa, takie mało pomysłowe, nie? Jak się to nazywa? Kościotrup, tak? Tak? Costini Nicotini. Tak się to powinno nazywać, przepraszam bardzo, no. To damy go na ósemkę, bo mało, bardzo mało pomysłowe. Tralalero,
Tralala, tralala.
Tralalero, tralala. <laughs> Tralala.
Mowa idzie.
Nie potrafię wymówić, dajmy go na dziewiątkę, sorry. Bobrini Kokosini.
Jak to kokosini, a nie bobrini kokosini?
Tutaj pisze Kokokosini. Dobra, damy go na dziesiątkę, bo to jest mało, mało pomysłowe. Brrr, brr, patapim. Ej, to mnie bawi. Patapim, patapim, patapim. Dobra, damy go na dwójkę, bo pomysł. No, nie wpadłabym na to, okej? O nie, o nie, o nie! Na dwójce powinien być Tung, Tung, Tung Sahur! Ponieważ to jest odwzorowanie mojego imienia, tak mi w jakimś efekcie wyszło i to był pierwszy w ogóle brainrot, jakiego znałam. Dobra, dajemy go na trójkę.
Jezu, coś
Bombardiro Crocodilo. Ja nie wiem, czemu ja tak głośno gadam, sorry, mam jakiś dziwny vibe. Nie wpadłabym na to, no dajemy go na czwórkę. Ballerina Cappuccina. Nie, Ballerina Cappuccina. Ale dziwnie. No, nie wpadłabym na to, żeby człowiekowi podmienić łeb na kubek filiżanki z łbem, więc dajemy go na szóstkę. Chimpanzini Bananini. 5. I tutaj na siódemkę słusznie trafił Li, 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 la, li, la, bo nie potrafię tego wyczytać. Rozumiecie?